Witam serdecznie, moim gościem Grzegorz Broński, Gadżet Team.
Witam.
Grzesiu, ten mecz z Wiśniowskim pokazuje, że brak tych osób, które nie mogą u was występować, troszkę wam utrudnia tą sytuację, ponieważ walka z takim, takim dyspozycją jak dzisiaj Wiśniowski, no jest podwójnie trudna.
No wiedzieliśmy, że będzie dzisiaj ciężko, jeszcze doszli tam chłopaki do nich, widziałem, że się wzmocnili na ten mecz z nami jeszcze dodatkowo, bo w pierwszym meczu nie mieli takiego składu jak dzisiaj. No i teraz jeszcze doszedł nam Szymek, że już czerwona kartka, następny nam odpada. Będzie ciężko strasznie.
Szymek, jeżeli dostał wcześniej jakąś żółtą kartkę, to będzie pauzował w następnym pojedynku, ale z tego, co mówił, jeszcze nie wpisałem, jeszcze nie widziałem, to by mógł wystąpić w następnych, następnych grach. Sytuacja i tak leży w waszych rękach, także tutaj pomimo tej porażki macie przewagę nad Wiśniowskim i tak naprawdę, jeżeli sami będziecie gdzieś tam ciułać punkty, to nie ma co się martwić o spadek.
No tak, tylko że wiadomo, że każdy chce wygrywać i zdobywać te punkty. Nikt nie będzie się patrzył na przeciwnika, co on zrobi, tylko każdy chce wygrać. No niestety, no będzie ciężko coś skurać jeszcze, żeby ten skład się utrzymał taki, jaki jest, żeby jeszcze nam nikt nie odpadł, to jeszcze coś powalczymy, ale będzie naprawdę ciężko.
No przykro mi, macie prawdziwe turbulencje, jeżeli chodzi o końcówkę sezonu, ale jak z tego wyjdziecie, to naprawdę przydaję i osobiście pogratuluję.
No dzisiaj, dzisiaj by się przydały strasznie te trzy punkty, no ale chociaż remis by się przydał z, z Wiśniowskim, no ale trudno. Nic na to nie poradzimy. Walczymy dalej.
Walczycie dalej, Krzysiu, Grzesiu, właśnie jak załatać takie dziury, jak, jak brak Krzyśka Jasiórkowskiego, który jest tutaj, no nie oszukujmy się, jednym z najlepszych snajperów nie w gadżecie, w całej lidze. Brak, dzisiaj dowiedziałem się Krzyśka Żebrowskiego, no to też bardzo fajny zawodnik, który konstruuje, też strzela. No naprawdę macie te braki tych dwóch najlepszych takich zawodników, można powiedzieć, nie dyskryminując oczywiście części kolejnej zespołu, a jak, to, jak sobie poradzić, żeby to, żeby to załatać?
Tak, no oni stan- stanowili o sile tej, tej drużyny naszej. No ale nie ma też co zrzucać wszystkiego na, na, na te braki. No musimy sami się jakoś sprężyć i pokazać, że też potrafimy grać i wygrywać te mecze. No będzie ciężko, no Krzysiek nam strzela te bramki, no wiadomo. Zobaczymy, no.
Jeszcze sobie przypomniałem, Darka Witka przecież nie ma, to rzeczywiście jesteście sturbowani, jeżeli chodzi o, o, o osoby.
Krzysiek, jego brat tak samo. No nie ma, nie ma. Dużo składu nam brakuje.
No to trzeba rzeczywiście podejść z otwartą przyłbicą do kolejnych spotkań. Oczywiście Ekstraklasa, dzisiaj wasz kapitan powiedział, że to jest cel, żeby zostać. No chcielibyście zostać, bo chcielibyście w przyszłym roku pokazać, tak dzisiaj to są słowa waszego kapitana, w przyszłym roku pokazać w pełnym składzie, jakby się udało, że ten gadżet stać na więcej niż to miejsce, które nawet teraz wskazuje tabela.
Tak, no sta- stać nas na pewno na więcej, tylko wiadomo, no żeby nie kontuzje i to tak jak się, jak się to poskładało niestety teraz. Stać nas na, na pewno na, znaczy no, możemy powalczyć o pierwszą piątkę, to nie ma co sobie stawiać, że będziemy na pewno w pierwszej piątce, bo to jest strasznie wyrównana liga, ale możemy y, lepiej powalczyć jak teraz, nie? W pełnym składzie, no, na pewno, nie?
Życzę zdrowia, bo to najważniejsze. Dziękuję za wywiad.
Ja też, dziękuję.